Siema, to ja. Dzisiaj wam pokażę małe zakupy, które zakupiłem dla mojego chomika Alexa. Ok. Pierwsze to dropsy z firmy Nesto. Kupiłem je za 4,50 do logu. No. Mój chomik bardzo je pewnie lubi. Dobra. Drugie to jest taka tutaj ogromna skrzynka, gdzieś byśmy jechali i byśmy nie mieli gdzie schować chomika. To tutaj jest taka, ta, kosztuje ona 19,50 zeta. Dobra, odkładamy. I trzecie to jest domek. Tutaj możecie zauważyć, że go nie było w poprzednich filmikach, a tutaj nagle jest taki domek. Kupiłem go za 19,45. Nie był jakiś taki bardzo drogi. No. Chomik lubi w nim spać bardzo. Pewnie będzie chciał. Dobra. Tak wygląda moja klatka, wszystko. Trzeba to opuścić. No, a tutaj zapiąć trzeba. Dobra. Tak to wygląda. Mój chomiczek się kręci. Weźmiemy go. Czekajcie. Chodź. No, spadłeś. No, co ty robisz? Trochę trudno mi tu nagrywać go, nie? Bo wiecie, tutaj jedną ręką to robię. Ha, z las. No niestety. To ja zaraz wracam, jak go już wezmę. A jednak nie. Postanowiłem to zrobić na filmiku, co tam. No do zjeżdżalni sobie wszedł. No chodź, no chodź, nie bój się. No nie bój się, no chodź, bo cię zaraz tu coś ci zrobię. Ach, nie chciałbym ci nic zrobić, bo cię lubię. No i czekajcie, otworzę. Zaraz wracam. Okej, tutaj paca mój chomiks. Alex. No chodź, no chodź, powiedziałem. No, tutaj jest mój chomiks.
No. Wsadźmy go już z powrotem do klatki. Czekajcie. Tak zrobimy. Hopa, hopa, małe. No gdzie ty idziesz? No i tam spadło mi coś, nieważne. Nieważne co mi spadło, ważne, że on żyje. <laughs> Ważny jest mój chomik. Dobra. Zapięte. Tutaj nie zapięte niestety. Trzeba zapiąć. Hopa. Jest. Jeszcze ta karma moja. Tutaj zamykamy klateczkę. Ok, tak to wszystko wygląda standardowo. Jakie każdy chomik powinien mieć. Więc ja Wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka lub subskrypcję, jak tam wolicie. Napiszcie komentarz. Do zobaczenia i cześć.